Od trzeciego sierpnia na Łęczyckiej możemy spodziewać się utrudnień w ruchu drogowym. Jakie prace będą tam wykonywane?
Przede wszystkim chcemy zażegnać sytuację, która miała miejsce od kilku dobrych miesięcy, czyli zażegnać te nieszczęsne studzienki kanalizacyjne, które są już pozarywane. Będziemy to modernizować, będziemy remontować te studzienki, włazy kanalizacyjne. Dokładnie czterdzieści dwa włazy zostaną wyremontowane, tak aby kierowcom jeździło się naprawdę dobrze w tym miejscu. Dostaliśmy sygnały, że i sami zresztą też widzimy, że ta sytuacja na ulicy Łęczyckiej no, powoli staje się nieciekawa, dlatego reagujemy i chcemy przede wszystkim no, ułatwić kierowcom przejazd. Prace zaczną się wtedy, kiedy zostanie przywrócony ruch taki, powiedzmy, względny, ten, który był na Łąkoszynie, tak? Mam tu na myśli skrzyżowanie drogi wojewódzkiej i dróg krajowych. Tam prowadzone są również prace przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, no i to bardzo utrudnia życie kierowców w Kutnie, dlatego chcemy zaczekać, aż pierwotna organizacja ruchu, która funkcjonowała jeszcze zimą, zostanie z, z powrotem tam przywrócona. No i dlatego czekamy z tymi remontami, ale ma to się zadziać już w pierwszym tygodniu sierpnia, dlatego no nie mówimy tutaj, czy to będzie trzeci, może czwarty sierpnia, ale mam nadzieję, że to będzie jeszcze w tym tygodniu, dlatego jesteśmy pełni nadziei, że to jeszcze w tym tygodniu się zakończy i będziemy mogli rozpocząć te nasze prace już miejskie właśnie na ulicy Łęczyckiej, tak żeby nie kolidowały te prace i nie, nie, nie trwały one równolegle, bo wiadomo, już jest ciężko przejechać samochodem, a co dopiero gdy zamknęlibyśmy lub też częściowo ograniczylibyśmy przejazd na ulicy Łęczyckiej. Co do samych prac, one będą wykonywane częściowo tak, żeby nie zamykać właśnie ulicy Łęczyckiej. Będzie to remont taki cząstkowy, a więc tak, żeby jak najmniejsze utrudnienia w ruchu były generowane.